Witam serdecznie, Piotr Biskupski jeszcze tutaj raz. No właśnie, tak ostatnio już wspominałem, że oglądałem tego prezydenta Stanów Zjednoczonych Bidena rozmawiającego z tą kobietą tam w kongresie i jedna rzecz, co mnie zaniepokoiła tak bardzo i tak przemyślałem ją przez moment, to jest to, że te decyzje i coraz więcej w tym wplątanych finansowych rozgrywek i te, liczmy, problemy, jeżeli chodzi o biznesy, że te małe biznesy rodzinne najczęściej to upadają, ale te, liczmy, duże, korporacyjne to rosną w cenie i produkują więcej, zarabiają więcej. Coś mi tutaj przyszło do głowy, że mógłbym po prostu parę rzeczy powiedzieć, a oczywiście zostawiam wam luz w tym, żebyście sobie po prostu pomyśleli, hej, o czym ten facet gada, ok? No więc tak, zabiegi w rękę. Ostatnio słucham premiera, dokładnie Prime Minister of Canada, że Kanada, tak jak teraz dupiasto się zachowuje, jest tam na 50., 60. miejscu, jeżeli chodzi o szczepionki, to nagle premier się poderwał Kanady i mówi, o, ja rozmawiałem z Pfizerem, to jest ta firma, co ma te zabiegi w rękę. I mówi, ja z nimi rozmawiałem i w tym roku to już nie, ale w przyszłym roku Kanada jest pierwszym krajem na świecie, który ma już zapewnienie od Pfizera, że będzie miał szczepionki jako jeden z pierwszych krajów. Mało tego, ten premier Trudeau, jak rozmawiał z Pfizerem, to mało, że na przyszły rok, to jeszcze na 2023 już sobie szczepionki załatwił. Czyli zobaczcie, to jest normalnie prawdziwy patriotyzm. Ten facet jest normalnie burza. To tak jakby Kaczor wyszedł, Kaczyński, przepraszam pan, i by po prostu powiedział, kochani, nie ma tylko tutaj nasza partia, ale wszyscy, wszyscy, wszyscy mamy szczepionki przez następne 10 lat. Tak? I będzie to Polskę kosztować 30% naszego budżetu narodowego. Czy wy, jako Polacy, czy my, wszyscy, będziemy zadowoleni, jak tak będzie? Że po 10 latach następnych ktoś dostanie kaszelek zaraźliwy po tych wszystkich szczepionkach i będzie dalej bieganie po szpitalach, zamykanie szpitali? Nie można będzie iść do lekarza, bo serce nawala, nie można będzie iść na operację kolana, bo dwa piętra są, liczmy na kaszelek, pozamykane wszystko jest.
Oj, kochani, no niestety. Proszę, żebyście się zastanowili. Ci ludzie nawet, którzy bezwzględnie, ja wiem, że jest bojaźń, ja wiem, żebyśmy chcieli, żeby zabieg w rękę był tak szlachetny, że naprawdę nas uratuje wszystkich i tak dalej, i tak dalej. Tego nie wiemy. Kto nie tyle, że mądrzejszy, ale ten, który sprawdza i chce się dowiedzieć, to z pewnością już teraz wie, że cały ten proces trwania tych wszystkich zabiegów w rękę ma praktycznie okres do 2023 roku, do początku. I wtedy jest prawdopodobieństwo, że jakieś siły w postaci na przykład tego światowego, tam liczmy tego organizacji zdrowia, ktoś oficjalnie popatrzy na numery i powie, dobrze, wzięliśmy zabiegi w ręce, daliśmy na przykład 2 tryliony ludzi wzięło, a na przykład 55, 60, 100, 300 milionów na przykład ludzi umarło. Czy kiedyś ktoś z Was słyszał w ostatnich czasach o tym, że jak porównują niektóre z tych zabiegów w rękę, to mówią w ten sposób. Zabieg w rękę może cię skrzywdzić, tak? Może twoje zdrowie zniszczyć. Ale kaszelek zaraźliwy również może wasze zdrowie zniszczyć. I ci ludzie, którzy się ośmieszają do tej pory przed ekranami telewizji, ci oficjalni niby medycy i naukowcy, to oni twierdzą, że na dzień dzisiejszy jest mniejsza szansa, że na zdrowie potupadniesz przez zabieg w rękę, niż przez kaszelek zaraźliwy. Ma sens, tak? Co się okaże, że jeżeli w 2023 roku, po tym oficjalnym zbadaniu wszystkich tych plusów i minusów, okaże się, że mimo to, że mieliśmy zabieg w rękę i tak kaszelek jeszcze istnieje cały czas, tak? I jeszcze może bardziej jest zaraźliwy. No to patrzmy ostatnio, co w Indiach się dzieje. Nagle okazuje się, że tam płonie, wszystkich palą, nie mogą sobie nadążyć. Tam będzie niedługo dziennie 50 milionów umierało ludzi. Czy to jest jakiś klosz telewizyjny, który pokazuje nam rzeczy, które nie istnieją? Czy autentycznie ktoś manipuluje losem ludzi, a szczególnie biednych ludzi?
i poświęca je dlatego, żeby dokonać swoich żeby swoje plany dokonać? W postaci na przykład zdobywania środków materialnych w sposób nieporównywalny do poprzednich w historii świata. Tak jak mówię, Stany Zjednoczone trylion. Plan na następne 5 lat mówią około 6 trylionów. Ja takich numerów nie znam. Ludzie, jak Boga kocham, ja nie mam w ogóle pojęcia o tym, jak to zapisać. Druga sprawa jest, co się okaże, jak parę osób, które zawsze jesteśmy podekscytowani tym, kto jest najbogatszy na świecie, się okaże, że oni są nie bilionerami dłużej, tylko są, nie wiem, trylionerami? Jak to będzie brzmiało? Trylionerzy? Hmm? To, co mówiłem ostatnio o królach, to oni będą wtedy, już nie będzie ważne, jakie oni mają środki, tylko już będą wtedy królami z powrotem. No i kochani, słuchajcie, ja się też boję, tak, kaszelku zaraźliwego. Ja kaszelek zaraźliwy miałem w 2019 roku, dokładnie pod koniec, październik, listopad. Poszedłem do lekarza. Lekarz powiedział, że to jest dosłownie grypa, jakaś odmiana, tak? I nie przypisał mi nic. Kaszleliśmy tutaj w domu wszyscy. Poszliśmy drugi raz do tego medyka. On powiedział, nie ma sensu przychodzić, na to antybiotyk nie pomaga. To po prostu jest to jakiś odłam wirusa i sam przyszedł, sam pójdzie. I tak trwało przez 6 tygodni. Tak? Normalnie się w nocy człowiek dusił kaszlem, tak? No, ale jeszcze wtedy nie było. Jeszcze nie był oficjalny kaszelek zaraźliwy. Nie był jeszcze. No, ale później ktoś pomyślał sobie, że przy tym, ja nie twierdzę, że tak nie jest, ale nie mówię też, że tak jest, okay? Nie mam zielonego pojęcia, ale twierdzę tak, że jest możliwość, że jeżeli ktoś nas wkręcił w to, że podrasował, że tak powiem, ten kaszelek coroczny, co istnieje już tam od wieków, od tysięcy lat, który zawsze przychodzi sezonowo, podrasował go trochę i jest on naprawdę bardziej, że tak powiem, groźny i wchodzi na płuca i załatwia płuca, szczególnie ludzi, którzy nie mają odporności. To powiedzcie, kochani, to nasze dzieci, tak, nasze wnuki, my, ci ludzie starsi, którzy chcieliby spokojnie dożyć do końca życia w jakiś uczciwy sposób, to wszyscy się chowamy, ubieramy te te zakrycie twarzy. Robimy te cudaczne zabiegi w rękę, które notabene mogą, i to się coraz więcej słyszy o tym, mogą nie tylko, że doprowadzić do tego, że ludzie, ci, którzy je tam wynaleźli, którzy to wszystko sponsorują, że oni zarabiają mnóstwo pieniędzy, ale nie, może w nich być jakiś plan, na przykład przypadkowo, zupełnie wymyślony z rękawa, bezpłodność, tak? Co zrobimy, jeżeli ci wszyscy ludzie, oni nie chcą, żeby tyle nas było na świecie. Nie chcą, żebyśmy mieli wolność w tym, tak jak zwierzaki, że będziemy mieli swoje potomstwo, że będziemy grupą naturalną, która będzie egzystować i będziemy umierać i będziemy się rodzić, tak? I będziemy mieli te czy inne problemy. Rozumiecie, o co chodzi? Czy nie ma w tym bezpłodności w tych zastrzykach? Czy to nie byłoby najłatwiejsze kontrolować nas i finansowo, odebrać nam wszystką wolność i dać nam bezpłodność, tak? I regulować, kogo my chcemy w przyszłości. Może oni tylko chcą mieć żołnierzy, może oni tylko są, między sobą chcą się, za przeproszeniem, bzykać, tak? I może oni tylko chcą swoich ludzi. Ja mówię o tej grupie wybranej, o tej grupie wybrańców, o których mówiłem wcześniej. Czy oni chcą tylko, żeby oni byli i oni sobie zrobią swój świat, a my będziemy taką Afryką, takim safari dla nich, że sobie pojadą zobaczyć, jak tam zwierzaki żyją i będą albo nas dopuszczać w klatkach do siebie, albo nie. Słuchajcie, kochani, pozdrawiam serdecznie, dziękuję bardzo za słuchanie.